Cześć wam wszystkim, z tej strony Fifczak, a dzisiaj będziemy grać League of Legends. Tak, dzisiaj dla odmiany znowuż postanowiłem się jednak przełamać i spróbować coś z tego nagrać.
Witaj w Summoner's Rift.
Boże, żeby mi dźwięki z gry przerywały. Tak, a więc dzisiaj jest LOL i dzisiaj gram sobie Lee Sinem na topie. Chciałem zagrać mecz z Nasusem, ale niestety coś mi nie wyszło, znaczy nie wyszło, bo zbanowali mi go po prostu. Ale stwierdziłem, że Lee Sin też jest fajną postacią, którą można pokazać, więc wziąłem, piknąłem sobie Lee Sina i zagramy sobie mecz Lee Sinem. Znaczy ja sobie zagram i będzie śmiech.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
<clears throat> Report Nasus. Ale nie ma Nasusa niestety. Tak, runy, na jakich gram, to jest ten def Psychical Defensive i ten Psychical Power i penetracja oczywiście. No a masterki standardowe na topa na Lee Sina. Tak się wyrażę.
Pojawiły się stwory.
Tam niech ktoś stanie. Nie, tam nie stanę. Niestety muszę grać na tego, na yy, ustawień, na loku kamery. Tak wiem, mam lola po polsku, ale po prostu nie chce mi się zmieniać, ja już instalowałem raz po polsku i tyle. I od tamtej pory wszystko działa ok. Znaczy następnym razem jakbym instalował, nie zainstalowałbym już po polsku, no ale teraz mi się nie chce zmieniać. No i muszę grać na autoloku niestety, bo yy, jak grywam frapsem, to jest taki niemiły myk, że, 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 że mi nie łapie yy, rogów. Przez co nie mogę sobie tak na spokojnie myszką przesuwać. A i teraz dwa last hity. O panie, panie, nie bij mnie. Toż to Olaf. Czym on zaczął? Starczył, niedobrze. Piorunkiem. Pioruny teraz są słabe na Olafa. Wiem, bo też nim czasami grywam.
Pierwsza krew.
Nie, nie trafił toporem. Słabo, słabo już Pierce Blood padł. Niestety.
Przeciwnik pokonany.
Musiałem tarczę odpalić na wszelki wypadek. Boże.
Dwa trupy.
Co to się dzieje w tym kraju? No chodź tu, Olaf, chodź. No. Chodź tu, chodź. No chodź, chodź. Chodź. No chodź. No chodź. No chodź, no chodź. Czekam na ciebie. Czekam.
Ups, muszę się sflaszować. To jednak był głupi pomysł, jednak się muszę cofnąć, bo nie utrzymam się niestety. Zmaksuję to po, ten pioruny. Na razie mnie trochę będzie boleć, ale później to zaboli jego.
Odnajdź równowagę.
Poczekam sobie pięć sekund. Nazbieram sobie na Longsworda i już wracam na line. Nie chcę, żeby mi ufarmił czy coś. Na początku już widzę, że tego ma dość sporą przewagę, ale Sivir na szczęście już tego dwa trupy zrobiła, double killa ma. Czy co to tam zrobiła, w każdym bądź razie bije dużo, co mnie cieszy. Ja niestety z farmą dużo odstaje do tego Olafa. Tu spinguję, że brak Olafa.
Seryjny zabójca.
Robimy to, co trzeba.
I tu z tym longswordem już mogę na spokojnie sobie last hitować wszystko. Jax jeszcze się nie pokazał, przez co lepiej, żebym postawił sobie warda. Prawda, powinno się w trzeciej minucie stawiać jakoś, ale kurczę, nie miałem jak podejść, co też jest dobra opcja.
Serca biją szybciej.
<clears throat> Dobra, czyli dać mu się spuszować, spoko.
Pokonaj się, a pokonasz wroga.
Nie odpalę tego. I powinien paść.
Udało ci się zabić wroga.
Dobry ignite, dobry ignite. Tak, wiem, ktoś musi mi słodzić. Najlepiej, żeby tym ktoś był ja. No, a zepsułem last hita kolejnego. Ale mogę się cofnąć na spokojnie. Hmm, co ja chcę kupić? Co ja mogę na Olafa chcieć kupić? Powinienem zraszować hydrę. Ale czy to mi się teraz będzie opłacać za niego? W sumie będzie, na razie kupię z... jeszcze dwa longswordy.
Ani chwili.
Naspamuję się małymi mieczami. I sobie zrobię zaraz tłuczek, tasak, wszystko będzie. Nie wiem, czy ja mam iść w damage, czy ja mam iść w ogóle w co. Nawet nie widzę w sumie. Olaf kupił sobie budki i suita.
Gdzieś potrzebny?
<clears throat> Co nie jest takie słabe dla niego. Chociaż według mnie powinien iść trochę więcej życia. Ale kto co woli. Tu na szczęście mnie aż tak bardzo nie boli jeszcze.
Bez wahania.
A tutaj, że mam te longswordy nakupione, to mogę na spokojnie sobie bić. Dobra, S S top. S S top. I pisk. I pisk. I pisk. Już mam ultimate'a. To już mogę na spokojnie sobie zabijać.
Sojusznik pokonany.
Co tu Tristana robi? No to Tristana jest pod A P nam idzie.
Robimy to, co trzeba.
A, to było głupie.
Udało ci się zabić wroga.
Ach, niestety zginę.
Zostałeś pokonany.
Troszeczkę przylagowało. Mm. Dobra, jednak zrobię hydrę.
Spustoszenie!
Hydrę, zrobić hydrę. Nie, bo zanim się odrodzę. Ja zrobię to. Kupię sobie kilka potionów. I wracam na line. <clears throat> No na razie nie jest źle, prowadzimy w fragach wszystkim w sumie. Z farmą już też nie odstaję od tego Olafa, już nawet go przewyższam, ale ten złożył sobie buty. Hmm. Musiałem tą tarczę odpalić wtedy. Pewnie czymś zabił. No ale nic, coś za coś. A w ogóle ten Jax sobie jest A F K, dlatego tak dobrze nam idzie. Pisk, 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 pisk. Hmm.
Udało ci się zabić wroga.
Umieraj. Gin, zdychaj. Czy ten Jax jest A F K? Aż się zapytam, ale pierw zeżrą wszystkie potiony. Jax A F K. O, coś mi tu ping skacze, nie, miłosiernie. Nie lubię.
Co z tego wyjdzie?
Mm, Line'a już wygrałem. W sumie to był dobra, dobra myśl z tym tłuczkiem, bo on leciał sobie w
Przeciwnik pokonany.
życie. To ja polecę na przekór.
Sojusznik pokonany.
Tym razem jeszcze jednego potiona. Powinno sprawić, że jak wróci na line'a, to mnie troszeczkę przepcha, że będę mógł... A, braknie.
Nie do powstrzymania.
No dawaj, no chodź tu, chodź tu. O, zultował.
Nie martw się.
Mm. <laughs>
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ich serca biją szybciej.
Trochę słabo, słabo to wyszło. Teraz to wyszła słaba wymiana. To jest dobre słowo.
Stąpam cicho.
Nie chcesz tutaj do mnie podejść?
Sojusznik pokonany.
A!
Udało ci się zabić wroga.
Sorry. Braku. Braku damage'a, nie miałem ulta, wybacz.
Gdzieś potrzebny?
Ale teraz się cofnę na spokojnie do bazy. Do mojego zacnego Susa. O kurde. Chciała mnie zabić. Udało się jej. To dobrze. Uch. O, Jax jednak żyje, ale była F K faktycznie. Zraszowany drugi itemek, teraz już będzie lajnowanie bardzo spoko. Tylko sobie zmienię. Farma słaba. Nie boję się tego słowa. Tak, jest słaba. W dziesiątej minucie powinno być co najmniej sto. Ale nic, nic nie poradzę na ten temat. Na razie.
Nie trać ani chwili.
Zniszczono twoją wieżę. Zostałeś pokonany.
O kurde. Ale D M G. Masakra, teraz jeszcze ten zginie.
Przeciwnik pokonany.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Niestety się nie udało. Troszeczkę braku. To nic, to ja kupię sobie budki w końcu. Teraz będę pewnie już częściej łaził po różnych rzeczach.
Rozwiń swe zmysły.
Nie tylko na line stał. Miałem jakieś wardy kupować, ale mi się na razie nie chce. Nawet się daje radę bez. <clears throat> Niestety Tristana to jest chyba hybryda. Hybryda.
Pokonaj siebie, a pokonasz wroga.
Hybryda. Chyba raczej na pewno będzie hybryda.
Hybryda.
Zobaczymy, co z tego
No, zabij. Chodź tutaj. Ale sobie na Lifestila. Pisk, pisk. Strana jest tam.
Egzekucja.
Hmm. Jaxa zabił moby w dżungli.
Odnajdź równowagę.
No i nie mam energii.
Odbędę
Nie mam energii. Nie dobrze.
Przeciwnik pokonany.
Gin.
Udało ci się zabić wroga.
Gin. To jest dobre słowo, gin. <clears throat> Gin, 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 kochanie. Pusk, pusk, pusk. I paszamy, i puszujemy, i puszujemy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Czy starczy mi tych mobów? Starczy, jeszcze puszczała.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Hmm. Zaraz będę musiał się cofnąć. Niestety po wardy. Bo to jest dobry moment, żeby kupić wardy.
Tego wyjdzie.
Bo bez wardów teraz długo nie pociągnę. O właśnie. Przyszedł Jax, przyszedł Olaf. Czy ja zdążę uciec? Zdążę. No i Thresh jeszcze się załapie na zabawę.
Swe zmysły.
Uuu. Nie pobawiliśmy się.
Dominacja.
Nie pobawiliśmy się. To Sivir sześć zero już jest Boże.
Odnajdź równowagę.
Tutaj zaraz pomogę zrobić mu blue. Tak, czy se da radę sam? Da se radę sam. Silny chłopak.
Pokonaj siebie.
No co se zrobił sam, bo silny chłopak.
Koniec serii.
O, Tristana zabiła. No ja się cofnę po coś. Czy mnie stać? O, stać mnie na całą. Super. Jest już hydra.
Robimy to,
Teraz zrobię sobie
Sojusznik pokonany.
śmieszny. You lost blue. You lost blue. Oj, coś mi się zatrzymało. Niemiłosiernie.
Serca biją szybciej.
I say sorry. Nie.
Nie ma co go gonić. W sumie mogłem, mogłem go gonić, ale czy był sens?
Odbędę pokutę.
Chyba nie. Miałem kupić wardy, to w takim razie pomogę na innych liniach. Skończę z puszowaniem. Na
Nie trać ani chwili.
No ktoś weź zaczekaj, żeby mi doskoczyć.
Seryjny zabójca. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Dwa trupy.
Nie. Przeżył. Chciałem, żeby walnął go.
Stąpam cicho.
Czy ja to zabiję?
Trać ani chwili.
Niestety nie zabiję, nie chcę się rzucać. To hybryda jest. Jakby było pod A D, to bym się pewnie skusił.
Jestem gdzieś potrzebny?
Ale że jest pod hybrydę, to raczej się nie skuszę, bo mi pewnie i tak by odskoczyła.
Nie martw się.
Chociaż w sumie jakbym rzucił Ignite'a. Ale co za to przepcham botlane'a. Zaraz.
Odnajdź równowagę.
Pierw sobie popcham pisk i teraz mogę iść lecieć tam już pomóc. Jax jest w sumie w miarę taki ok, bo się wyfarmia powoli.
To, co trzeba.
I nie trafić, tyle przegrać.
Rozwij swe umysły.
Pustoszenie.
Nie. Już nie jest nawet zabawa.
Przeciwnik pokonany.
Pokonaj siebie, a pokonasz wroga.
Sojusznik pokonany.
Atakuj bez wahania.
Nie do powstrzymania.
W sumie to, to, to by się i tak zabiło.
Koniec serii.
Odbędę.
Też już ginie.
Przeciwnik pokonany.
Wszystko ginie. Przybywam na ratunek. Róbcie smoka.
Cicho.
Mhm. A Jax przeżył.
Odnajdź równowagę.
Mm. Słaba gra. To też nawet nie jest zabawa.
No kurde.
Koniec serii.
No, <laughs> no rozkojarzyłem się trochę. Troszeczkę się rozkojarzyłem. Ale nic, złożę budki. Odłożę to. Teraz jakieś życie. Co mogę złożyć? Coś fajnego by się przydało.
Koniec serii.
Co się wydaje fajne.
Seryjny zabójca.
Szczególnie z ten z hydrą, która daje mi też dodatkowe regenerację życia. Tak. piętnaście co
Jestem gdzieś potrzebny?
Przeciwnik pokonany.
sekund, tak? Mhm. To trzy na sekundę. To sobie zrobię.
Rozwij
Zaraz coś. No to jednak Tristana trochę niemiłosiernie bije. Nie ma w niej w ogóle miłości do nas. No ale nic.
Przeciwnik pokonany. Spustoszenie.
Dobra, ale za to ten zabije.
Serca biją szybciej.
Udało ci się zabić wroga.
Haha. Ult.
Nie trać ani chwili.
Może, ale to bije.
Nie do powstrzymania.
Pokonaj siebie, a pokonasz wroga.
Hmm. Niestety Lee Sin ma straszną... Czy dla mnie, dla nich niestety, dla mnie niestety Lee Sin ma bardzo e, mocny mechanizm escape.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Bo mam zarówno jak i mogę się przyciągnąć do wroga, jak i mogę się przyciągnąć do swojego zawodnika, znaczy swojego miniona, swojego współbrateńca.
Rozwij swe zmysły.
Mogę zrobić tyle, że to jest niepojęte. A, coś klatkuje. Nie klatkuj. No i trzeba się w końcu cofnąć, chociaż...
To, co trzeba.
Chociaż... Czy ja chcę się pokusić o tego półfraga?
Udało ci się zabić wroga.
W sumie mogę.
Pokonaj siebie, a pokonasz wroga.
W sumie mogę. Bo mnie stać. Mogłem jeszcze odpalić hydrę.
Odnajdź równowagę.
Było więcej. <clears throat> Ale nic. O.
Jestem
Seryjny zabójca.
Nie. Dziwne, dziwne to jest, naprawdę dziwne. Jeżeli ja tak łatwo kogoś zabijam, to znaczy, że gra jest na pewno bardzo słaba. From A I R.
Seryjny zabójca.
Nie wiem, ale chyba tak. Nie, nie chcę tego. Chciałem to. Teraz straciłem. Straciłem dużo złota. Bo niestety nie odsprzedaje się za całą kwotę. Ale ciągle mam swoje potiony. dwa tysiące życia. Nie jest źle. trzynasty level. Jestem wyfarmiony, nafidowany.
Dominacja.
Mogę sobie pozwolić na
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
trochę więcej. A, poddali się. No, także to by było w takim razie na tyle. Trzymajcie się. Cześć wam.